Hej kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Jest godzina dziesiąta, Nikodem ma już pierwszą drzemkę. Ja w tym czasie wysuszyłam, umyłam i wysuszyłam włosy, także się ogarniam. Kiedyś Wam chyba opowiadałam, że podczas właśnie jego pierwszej drzemki ja się ogarniam, tak żeby, wiecie, no niby siedzę w domu, ale jednak ja lubię ten proces malowania się, ogarniania, to jest taki mój trochę rytuał, chwila dla mnie po prostu i też to sprawia, że jakoś lepiej rozpoczynam dzień, jestem bardziej produktywna, jeżeli wiecie, troszeczkę się ogarnę. Ten tydzień nie rozpoczął się jakoś wybitnie dobrze. Ja wczoraj, słuchajcie, miałam taki niesamowity ból piersi. Już drugi raz mam coś takiego podczas karmienia piersią i to się utrzymuje około dwa trzy dni. Wcześniej byłam diagnozować się u ginekologa. Od, od razu jak się pojawił ból, to umówiłam się do ginekologa. Tego samego dnia jeszcze miałam U S G robione i słuchajcie, absolutnie nic nie wyszło. Mi ginekolog powiedziała, że nie wie, kompletnie nie wie, co to jest. Wiecie, zbadała mnie tak e, e, manualnie i nie wiedziała, co to jest. Wysłała mnie na CITO, na U S G. Na U S G nic kompletnie nie wyszło, tam nic nie było po prostu. Natomiast widoczne było zewnętrzne takie zaczerwienienie na piersi. No ból niesamowity i słuchajcie, mam drugi raz to z tym, że już teraz wiem, że to jest to samo i się tak nie martwię i wiem, że to po prostu przejdzie po dwóch dniach. Nie wiem kompletnie, co to jest. I tak a propos jeszcze kwestii zdrowotnych po ciąży, to słuchajcie, jak w ciąży chodziło się do lekarza non-stop, non-stop pobieranie krwi, non-stop kontrola, tak ten rok macierzyństwa sprawił, że ja kompletnie jakby przestałam myśleć o swoim zdrowiu, bo skupiłam się totalnie na dziecku. Rok minął tak, a ja muszę skontrolować parę rzeczy i jadę w tym tygodniu do ginekologa, który specjalizuje się endometriozą. On też prowadził moją ciążę, także spotkamy się <laughs> znowu już w innych okolicznościach i będziemy po prostu ogarniać jakiś plan mojej endometriozy, ponieważ no, w ciąży zapomnieliśmy o temacie. Tak jak mi powiedział ginekolog, to w ciąży zapominamy o temacie, podczas karmienia piersią zapominamy o temacie, natomiast już w tym momencie, kiedy ja dwa razy pod rząd miałam dość e, silne bóle miesiączkowe, uznałam, że trzeba się skonsultować, no i też sprawdzić, skontrolować, co tam, co tam się dzieje. Wiem, że bardzo Was ciekawi ten temat endometriozy, ale słuchajcie, ja nie chcę za bardzo o nim mówić, bo każdy przypadek jest tak naprawdę inny i najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby znaleźć odpowiedniego specjalistę po prostu od endometriozy, który poprowadzi Was i po prostu pokieruje, pokaże różne ścieżki rozwiązań. Wiadomo, że to jest medycyna alter...
Wiadomo, że to jest forma medycyny konwencjonalnej i ja też rozważam medycynę alternatywną, ponieważ medycyna konwencjonalna nie za bardzo umie pomóc w takich przewlekłych chorobach. Szczególnie mm, mam takie poczucie, że endometrioza to jest w ogóle temat troszeczkę taki mm, w tej medycynie konwencjonalnej, no wiadomo, że pomaga w takich nagłych przypadkach, kiedy wiecie, trzeba nagle już na ten moment zoperować się, no bo już te guzy są takie duże, że gdzieś tam zagrażają innym organom, a w takim codziennym funkcjonowaniu, no to jest to, wiecie, no upierdliwe, no jak mamy te bóle miesiączkowe co miesiąc takie silne, no to gdzieś tam, no faszerować się non-stop tabletkami, czy tam brać hormony, no można, można, ale ja gdzieś tam szukam, szukam rozwiązań cały czas, jestem w tym procesie, że tak powiem, szukania rozwiązania innego. Mam nadzieję, że mi się uda, <laughs> a jak nie, no to po prostu trzeba będzie pewnie wrócić do hormonów i tyle. Dlatego mówię, najważniejsze w tej endometriozie to znaleźć odpowiedniego specjalistę. Wiem, że tacy są w Warszawie i we Wrocławiu, ale prawdopodobnie można gdzieś indziej znaleźć e, specjalistów od endo. Myślę, że na pewno są. Natomiast tacy najbardziej popularni to jednak są w Warszawie i we Wrocławiu. Dlatego jeżeli borykacie się z tym problemem, to ja Was kieruję do specjalisty, a po prostu nie sugerujcie się za bardzo tym, co opowiada się w internecie na ten temat, bo każdy, absolutnie każdy przypadek jest indywidualny i inny, także myślę, że nie ma co, nie ma co za bardzo brać też ze mnie przykładu, albo że mój przypadek to będzie taki jak wasz. No nie, po prostu wypisuję się z tego dziewczyny i dlatego tak nie bardzo podejmuję ten temat, bo nie czuję się też kompetentna w tym temacie. Tak czy owak mówię, co u mnie słychać i w tym tygodniu ogarniamy endo i idziemy na wizytę. Kupiłam Cywilkowi czystek, który dodaje się do karmy i ponoć ma on odstraszać kleszcze i inne pasożyty, ale mi najbardziej zależy na kleszczach. Oczywiście ten czystek nie jest jedyną formą zabezpieczenia przed kleszczami, bo Cywil cały rok ma tabletki, jest na tabletkach. Natomiast y, ja szukam jakiejś formy odstraszającej kleszcze, bo e, wiecie, przed nami majówka i ja już zaczynam o niej powoli myśleć w kontekście takim, że nie będę w stanie skontrolować do końca tego. <laughs> Mama tu nagrywa, Niko! <laughs> Nie będę w stanie po prostu skontrolować chodzącego dziecka, który będzie chodził po podłodze, a kleszcze czasami wędrują po podłodze w naszym przypadku, czy też przytulenia się Nikosia do, mm, Cywila w tym okresie wiosenno-letnio-jesiennym, kiedy tych kleszczy jest po prostu masę, a ja już, słuchajcie, o tym myślę, ponieważ w tym roku zimę mamy naprawdę słabą i ja podejrzewam, że naprawdę tych kleszczy może być sporo. W zeszłym roku łatwiej mi było to skontrolować, bo Nikoś jeszcze był maleńkim niemowlaczkiem, miał cztery miesiące, więc cały czas był na rączkach. Natomiast <laughs> Natomiast w tym roku będzie mi o wiele, wiele ciężej. W zeszłym roku stosowałam takie, mm, e, takie specjalne dla niemowląt i dla dzieci, e, takie elektromagnetyczne, wiecie, wytwarzały jakieś częstotliwości na, te, na to całe robactwo. I w tym roku prawdopodobnie też się na to zdecyduję, bo y, wydaje mi się, że to jest taka najmniej inwazyjna forma właśnie dla dzieci. Ja już się szykuję do ginekologa i słuchajcie, szykuję się tak od rana, bo nie wiem, czy też tak macie, drogie mamy, ale jakby get ready with me jest na raty. <laughs> Rano włosy umyć, potem jakiś tam makijaż w międzyczasie, jak dziecko śpi, potem coś tam i po prostu wszystko wychodzi tak, że na wieczór możemy być gotowe. W każdym razie ja się zbieram, chłopaki mnie odwiozą, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. No i zobaczymy, co mi ginekolog powie. Tak prawdę mówiąc, to nie wiem za bardzo, o co go pytać, więc zobaczymy. No jestem totalnie zestresowana. I tutaj dziewczyny, które są przed swoją pierwszą wizytą u ginekologa, to mam dla Was mały lifehack. Pamiętajcie, żeby zawsze założyć bluzkę, bluzę, sweter, coś, co będzie po prostu dłuższe niż tutaj na poziomie brzucha, bo pomiędzy, bo pomiędzy toaletą a fotelem ginekologicznym trzeba się przejść. I ja zawsze pamiętam o tym, żeby założyć jakąś dłuższą bluzkę za pupę, żeby po prostu nie świecić tyłkiem. Ja już, słuchajcie, jestem po wizycie u ginekologa i powiem Wam, że jako pierwsze zostały zbadane moje piersi ze względu na ten ból. I sama się złapałam na tym, że bardzo rzadko podczas wizyty u ginekologa bada się w ogóle te piersi. Mam wrażenie, że jesteśmy tak zaaferowane tym fotelem ginekologicznym i tym, że zaraz zostaniemy zbadane tam na dole, a potem po badaniu jesteśmy tak zaaferowane tym, że właśnie tam zostałyśmy zbadane, że się totalnie zapomina o tych piersiach. A jest to mega ważne i um, w ciąży i właśnie podczas laktacji zawsze mi są, zawsze były mi i są teraz badane piersi podczas wizyty u ginekologa, natomiast wcześniej um, było to jakoś pomijane, dlatego teraz będę o tym zawsze pamiętać. A jeśli chodzi o samą endometriozę, to powiem Wam, że mój, e, mój ginekolog zarekomendował już staranie się o drugie dziecko i powiem Wam, że jestem totalnie w szoku. W sensie mnie zatkało, E, I tak, wiecie, ja czasami jak jestem zestresowana, to walnę jakiś głupi żart i mówię do niego, no tak, panie doktorze, to co, to teraz produkcja będzie do menopauzy? Takie to suche było. No, ale w każdym razie, no tak, zestresowałam się i powiem Wam, że no byłam w lekkim szoku, bo ja na drugie dziecko nie jestem na razie kompletnie, ale to kompletnie gotowa. I szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie być po roku macierzyństwa, jeszcze w trakcie laktacji, znowu w ciąży. Wiadomo, jakby coś się wydarzyło, no to okej, ale e, tak, żeby planować to mm, i robić tak, że tak powiem specjalnie, to na razie totalnie nie. No ale tak czy owak jestem spokojniejsza ze względu na to, że mm, pokazałam się, że tak powiem, u tego specjalisty od endometriozy, dlatego no, mm, tak jak było to mówione na początku, mm, podczas laktacji gdzieś tam ten temat jest wyciszony, bo hormony wyciszają endometriozę, także na razie po prostu jest jak jest. Dobra, dawaj, jemy i pijemy, bo mamy dwadzieścia minut.
A co?
Ja miałam się Ciebie zapytać, co Ty na to, że pan doktor powiedział, że na drugie dziecko jest czas.
No to jak pan doktor ma czas.